Hej, cześć wszystkim, z tej strony Assgard i gramy dalej w naszego Kotora. Wybaczcie za małą przerwę ostatnio.
You found the encrypted holodiscs yet? I won't be able to get hold of my contact.
To jeszcze nie, jeszcze nie mam żadnych holodysków. Jeszcze ich nie mam.
I doubt that Bakel is smart enough to realize how valuable those discs are, so it doesn't need to be done.
Wątpię, że Bakel jest na tyle mądra, by wiedzieć, jak bardzo cenne są te dyski. Okej, musimy znaleźć jakieś te dyski. Z tego, co można wywnioskować z rozmowy przed chwilą, ale jaka jasna. Dobra, dziennik, dziennik, dziennik. Barowe szczury. Tego może zaaranżować spotkanie między tobą a mistrzem Jedi, który ukrywa się w Pałacu Królewskim. Jednak aby to zrobić, potrzebuje najpierw zaszyfrowanych holodysków, które zostały skradzione z jego gabinetu, gdy został aresztowany. Podejrzewa, że liderka gangu jeźdźców Bestii Bakela ma je w swoim posiadaniu. Znajdzie się w kantynie. Okej, no to lecimy do kantyny w takim razie. Po te całe holodyski. I zobaczymy, jak to się tam wszystko rozwinie akcja. Pewnie będziemy walczyć z tymi jeźdźcami bestii, co tam siedzieli sobie. Nie chcieli za bardzo rozmawiać. Nie, pan chyba gdzieś tutaj po prawej. Oni byli tak, tu jest Zbir Bakel. Dobra, to się zapiszemy. Hello.
What do you want here, Offworlder? The room is taken.
Czego tu szukasz, przybyszu? Pokój jest zamknięty, cała kantyna jest zamknięta.
The whole cantina is taken. You should leave.
Powinieneś wyjść. Masz coś, co należy do Dagona Genta. Chcę to odzyskać. Jesteś jeźdźcą bestii?
What's it to you?
Co ci do tego? Masz coś, co należy do Dagona.
You?
Ty?
And just how do you intend?
A jak zamierzasz to zrobić? Mam trochę kredytów, być może. Miałem nadzieję, że holodysk, który zabrałaś z jego biura, jest na sprzedaż. Najpierw mam zamiar zabicia na oczach twoich ludzi, później po tym jak zabiję ich, zabiorę to, czego potrzebuję. Potrzebuję. Błąd z twoich szczątek. Dobra. Mam trochę kredytów.
The Offworlder wants to make a donation.
Przybysz chce nas pomóc, zabijcie go i zabierzcie wszystko.
Kill her and take everything.
No niestety z niektórymi się nie da pokojowo pogadać. Więc trzeba ich załatwić. A chwilę, jeszcze miałem zobaczyć, jaką ma postawę. Przełącza się w tryb walki wręcz, gdy przeciwnik jest blisko. Jemu to może... Jemu trzeba przełączyć, żeby się nie przełączał na walkę w zwarciu. Postawa stacjonarna atakuje. Nie przełącza broni. A to? Grenadiera. Postawa koncentruje swoje ataki na grupach wrogów. Rzuca granaty. Ściga przeciwnika, kiedy to konieczne. Nie przełącza broni. Niech będzie agresywny. Dobra, to się bijemy.
No, Bakel nie ma za bardzo szans w takim starciu. Dodano wpis do dziennika. No i poziom dostaliśmy też. No, bigo. Nie ma. Okej.
This shall not stop us for long.
No i po robocie. Wszyscy załatwieni. Cóż to był za wpis do dziennika Barwe Szczury? Bakela nie zostawiła ci dużego wyboru. Rozgorzała walka, w wyniku której zginęła. Wróć do tego agenta z zaszyfrowanym holodyskiem znalezionym przy jej ciele. Okej. No to bierzemy. Zakodowane holodyski, otwarta wiza kosmiczna, to możemy komuś dać. Podnieść. Szczątki. Tarcza. Ten coś ma? Chyba nie. Dobra, trzeba by komuś dać ten. Tą otwartą wizę. Tylko kto tam chciał? Okej. Kosmiczna wiza. Dałeś wizę Terlin i jej dzieciom. Pewnie będzie na innej planecie. Będzie można się z nią spotkać. Zaginienie Jedi. <clears throat> Tancerki. Może damy tej kobiecie od tego kryształu, co taki mega świetny.
Do you have a visa yet?
Dobra, mam ją przy sobie.
I had faith you'd get hold of one. I've always been...
Są ludzie, którzy naprawdę tego potrzebują. Mam przeczucie, że dając ci wizę skrzywdzę innych. A tam, dobra, wezmę, ubijmy interes.
So what do you want for it? A weapon?
Kryształ chcę. Interesuje mnie kryształ.
Here you go. If you want...
Punkty ciemnej strony mocy, o nie. Kurde. Mam nadzieję, że nie straciłem tego. Dobra, chwilę podniosę sobie poziom. Tutaj to i to. Nie mam więcej punktów, okej. Moce. Co zalecanych z szybkości. Nie dziękuję. Tutaj mamy ogłuszenie droida i zaawansowany rzut mieczem, a to związanie mocą. Czyli w sumie mam wszystkie... A, ostatnio to rozwijałem, mistrzowskie ożywienie. Co by tutaj dać? Odporność na moc, odporność na energię. Bariera mocy. Odporność na moc. Moc ta oferuje niewielką ochronę przed atakami mocą wrogich Jedi, negując ich efekty. A może to sobie wezmę. Nie będzie. Okej. Akceptuj. No nie mówcie, że straciłem te gratisy. Przy tym, że... No, miałem tutaj przecież dodatkowe te punkty. Plus 3 chyba do siły. Nie wiem, czy by się nie wczytać w... Albo się nie wczytam, bo nie pamiętam, gdzie się zapisałem ostatnio. A, przed walką.
Nie, no dobra, trudno.
Are you satisfied?
Zamontuję sobie przynajmniej nowy kryształ w mieczu świetlnym. No trudno, zyskałem trochę punktów ciemnej strony. Raz się żyje. Dobra. Przydałby się jakiś warsztat. Tylko gdzie tu teraz warsztat znaleźć? Ja myślę, że zamontujemy sobie dopiero ten kryształ, jak wrócimy na Ebon Hawka.
Have you found the encrypted holodiscs yet? I won't be able to get a
Okej, mam holodyski.
Great going there.
Wspaniale, z tym będę
With these, I'll check my contacts at the palace.
mógł sprawdzić moje kontakty w pałacu.
I should be able to get a meeting with your Jedi Master shortly.
Powinienem być w stanie załatwić spotkanie z swoim mistrzem Jedi już wkrótce.
You got anything? If things go bad during the meeting, you may not be welcome on Iziz anymore.
Jeśli sprawy przybiorą fortuny, obrót podczas spotkania możesz już nie być mile widziany w Iziz.
Perhaps never. Just let me know when you want to go through this.
Może nawet nigdy. Po prostu daj mi znać, gdy będziesz chciał przez to przejść. Dobra, skontaktuj mnie teraz z mistrzem Jedi.
Yeah, I'll get on it.
Odpocznij chwilę, kiedy nadejdzie czas spotkania, dam ci znać.
Grab a cot and rest a bit. Once I get a meeting time, I'll let you know.
O, już. Królowa.
Is this meeting a trap?
Czy to pułapka? Nie stać mnie na to, by cię stracić, zwłaszcza po ostatnich wydarzeniach.
I can't afford to lose you, especially given recent events.
Anything could be a trap.
Wszystko może być pułapką.
Vaklu is no fool, but if the message is true.
Vaklu nie jest głupcem, a jeśli wiadomość jest prawdziwa...
Is this necessary?
Czy jest konieczne?
I can guarantee your safety in the palace, but outside these walls the general has many men that would do anything for him.
Gwarantuję ci bezpieczeństwo w pałacu, ale na zewnątrz tych murów generał ma wielu ludzi, którzy zrobiliby dla niego wszystko.
Nothing in life is certain, Your Majesty.
Nic w życiu nie jest pewne, wasza wysokość, ale wyczuwam coś. Czuję jakieś zaburzenie w mocy, muszę to zbadać.
There is a disruption in the Force. I must investigate this.
Very well, but please be cautious.
Bądź ostrożny.
Aren't I always?
Czy nie zawsze jestem?
That's what I was afraid you'd say.
Bałem się tego, co powiesz. No, zobaczymy, co tam ciekawego się wydarzy.
Well, the meeting is on.
Zaaranżowałem spotkanie.
Head straight to the cantina.
Kieruj się prosto do kantyny.
Your guy should be in there.
Twój człowiek powinien już tam być. I bez obrazy, ale mam nadzieję, że już więcej się nie zobaczymy.
And no offense, but I hope I never see you again.
No, spoczko. O, od razu do kantyny nas przeniosło. Okej.
You must have gone through a lot to arrange this meeting.
Musiałeś dużo przejść, żeby doprowadzić do tego spotkania.
Palace is full battle readiness.
Pałac jest w pełnej gotowości bojowej.
Smuggling in a message is no small task.
Przemycenie wiadomości nie jest łatwym zadaniem. Mistrz Kavar? Nie sądziłem, że jeszcze żyjesz. Kavar, znany obrońca Jedi? Mandalorianie liczyli na to, że nie Revan, a ty będziesz tym, który mógłby poprowadzić Jedi przeciwko nam podczas wojen mandaloriańskiej. Zastanawiam się, jak podążaliśmy przeciwko tobie. Myślałem, że zginąłeś w walce z Malakiem.
It seems my former student keeps curious company.
Wygląda na to, że mój były uczeń trzyma się w dziwnym towarzystwie.
Strange times lead to strange alliances.
Dziwne czasy prowadzą do dziwnych sojuszy.
No, I survived the war, if only just.
Nie wiem, przetrwałem wojnę. Gdy tylko.
Why are you here?
Gdyby tylko. Czemu tu jesteś?
I imagine that you have little love for any on the Jedi Council anymore, even an old friend.
W ogóle co za zwrot, gdyby tylko. Myślę sobie, że trzymasz trochę miłości dla każdego z Rady Jedi, nawet więcej dla starych przyjaciół. Nie sądziłem, że ty też się ode mnie odwrócisz, Kavar. Nie winię Rady Jedi, nadal ufam jej mądrości.
A wezmę niewinie Rady Jedi.
I'm not sure how well placed your faith is.
Nie wiem, jak głęboka jest w tobie wiara. Obawiałem się, że kryjesz w sobie mroczne myśli w związku z tym, jak cię potraktowaliśmy.
I feared you would harbor dark feelings because of our treatment. You have to understand that it was a time of great uncertainty.
Musisz zrozumieć, że był to czas wielkiej niepewności.
We just learned that Darth Revan was back with an armada.
Ledwie co dowiedzieliśmy się o powrocie Revan z armadą.
Every Jedi that went with him was lost, corrupted, and as dark as their master.
Każdy Jedi, który poszedł za nim, był zgubiony, zniszczony i tak samo mroczny jak jego mistrz. I wtedy pojawiłeś się ty.
And then there was you. Many thought you were a spy.
Wielu myślało, że jesteś szpiegiem.
There's more to it than that.
Ale jest coś jeszcze i wydaje mi się, że zasługujesz
And I think you deserve an explanation.
Am I interrupting?
na wyjaśnienie.
In orbit, I thought for sure that the Ebon Hawk was mine.
Przeszkadza?
I was sat only to see you slip.
Ale mogłem tylko patrzeć, jak wyślizgujesz mi się podczas bitwy.
Imagine my delight to discover you were on Iziz. Quite careless, if you ask me.
Myślę, że to trochę lekkomyślne.
Get the men and watch your aim.
Braci i panowie, uważajcie, gdzie celujcie.
Civilian casualties cause a mess of paperwork.
Okej.
I must return to the palace.
Muszę wrócić do pałacu, porozmawiać z...
I'll get word to you when I'm able. Run!
Jaki ham w ogóle uciekł?
What have you done to my men?
Co zrobiłeś moim ludziom?
Blast! Men, take care of her.
Cholera, zajmijcie się nią.
I won't let Kavar escape.
For the sake of subtlety, I suggest we avoid using grenades and any other weapons that may injure civilians in this battle.
Dla subtelności zasugeruję, byśmy unikali używania granatów i jakichkolwiek innych broni, które w tej bitwie mogą zranić cywilów. Tak, oczywiście, to się rozumie samo przez się. Okej, no to bijemy się. Kolejna walka. Otrzymano punkty jasnej strony. Mam nadzieję, że nikt nie zginie z cywili. Tam jakaś biega. Dlatego też trzeba uważać. Klient. Na klienta.
This shall not stop us for long.
I jeszcze jeden. Tam jest jeszcze ostatni? Tak, ostatni chyba. Żołnierz w waklu. O, długo nie pożyli. Także co? Zbieramy, co tam zostawili. Może coś zostawili ciekawego? Ale chyba nie. No to w takim razie biegniemy za tamtymi, żeby ich dogonić. Bo trochę musieli zwiać. A, do pałacu. Pewnie zwiali. No to my też w takim razie lecimy do pałacu. Szturmowiec Waklu. No, widzę, że to większa walka. Tam jeszcze jeden. Kreje zaraz ten. Ma już prawie połowę życia. Jejku, ile ich tu jest? Coraz więcej. Się zbiega. No, dawaj, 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 dawaj. Dwóch zostało? Chyba... Nie, tam jeszcze się czają za rogiem. Za winklem.
Fallen. This shall not stop us for long.
A, trzech jednak. A się schowali.
I will silence this one.
Ale ile expa przynajmniej wpadnie z nich? No całkiem sporo, 275 za jedną osobę.
Fallen.
No. Aż Kreja dostała level.
I hear you.
Dobra, Kreja, podnieś poziom, specjalizacja w walce wręcz, umiejętności to tam zalecane nie będą. Moce, moce, moce. Poprawia odporność na energię. A, to ma zaczęte. No to niech to będzie. No to akceptuj. Dobra, nie wiem, czy sobie w ogóle nie zmienię postaci z Krei w drużynie. Jakieś ostrze gośmy. Ubeski kombinezon ochronny, lekki kombinezon bojowy Exarchuna. No ładnie, ładnie. Dobra, zobaczę, czy mogę sobie właśnie zmienić w drużynie. Mogę sobie zmienić w drużynie. Nie mogę tylko Mandalora i Atona wziąć. Ale to Kreję bym sobie wziął usuń. A wziął ze sobą Visas. Okej. Hello, cześć Visas.
My life is yours.
Ta z dwoma mieczkami, dobra. Coś miałem tobie sprawdzić. Może tobie szatę by zmienić. Kondycja plus 1, obrona, obrona. Szata nowicjusza Barando by było całkiem spoko. O, albo szarych Jedi niech będzie, okej. Dobra, zamknij. Dobra, chwilę uzdrowienia. Szybki save'ik i lecimy. Fajnie w ogóle, że może się dostać z księżyca Onderonu tak szybko na powierzchnię planety, gdzie są te wizy potrzebne, żeby się dostać. Dobra, chyba tutaj mieliśmy biec.
What? What's happening in the West Square? It sounded like battle.
Coś się dzieje na placu zachodnim, to brzmiało jak bitwa.
Command's ordered comm blackout. You know what's going on?
Dowództwo rozkazało ciszę radiową. Czy wiesz, co się tutaj dzieje? Żołnierze Vaklu zaatakowali mnie. Nie, nic szczególnego. Żołnierze Vaklu atakowali mnie.
What?
Co?
Why? That makes no sense.
Dlaczego? To nie ma sensu. Dowództwo nie ogłosiło żadnych alarmów.
Command hasn't issued it. Are you sure it wasn't some of those Beast Rider slags?
Czy jesteś pewien, że to nie był to jeden z tych żulowatych jeźdźców bestii?
They've been getting bolder recently.
Oni stali się ostatnio bardzo zuchwali. Mam jasny dzień i widziałem dokładnie. Oni nosili mundury wojskowe. Zatem już wszyscy żołnierze mnie ścigają, pocieszające. Ja to pierwsza weźmie.
You must be mistaken.
Ty musisz być w błędzie. Żołnierze nie atakują cywili bez rozkazu.
Soldiers just don't attack civilians without orders. If it weren't for the comm blackout, I'd check with command.
Gdyby nie cisza radiowa, sprawdziłbym dowództwie.
Just head to the safety of the Merchant Square, citizen.
Kieruj się do bezpiecznej strefy na placu handlowym, obywatelu.
We'll send a patrol to investigate as soon as we can contact our HQ.
Wyślemy patrol w celu przeprowadzenia...
Not all the military is after us.
Nie całe wojsko nas ściga, jednak Vaklu może zrzucić na nas całą armię.
Still, Vaklu can throw a whole army at us. I think we've outworn our welcome.
Myślę, że nie jesteśmy tu już mile widziani.
We should head over to the spaceport before General Vaklu invents some charges Against us. Then we'd be in real trouble.
Okej. Ale co w związku z naszym Jedi? Chwilę, pokażcie mi dziennik. Dotarłeś do punktu kontrolnego Gwiezdnej Rampy, a tamtejsi żołnierze cię nie zaatakowali. Jeden z nich powiedział, że dowództwo wydało rozkaz zawieszenia komunikacji. Mandalor zaproponował, żebyście opuścili plac handlowy, zanim generał Waklu wyśle więcej swoich żołnierzy, żeby cię zatrzymać. Powróć do wahadłowca, by opuścić Iziz. Okej, odnalazłeś mistrza Kevara, ale uciekł przed żołnierzami Waklu, zanim cokolwiek powiedziałeś. Wygląda na to, że musisz się jakoś dostać do Pałacu Królewskiego na Onderonie, zanim znowu uda ci się go spotkać. Mistrz Kevar powiedział, że skontaktuje się z tobą później. Okej, czyli w sumie chyba musimy wrócić na Onderon. Chyba że pogadamy z nim jeszcze.
I told you before, Off-Worlder, the Sky Ramp.
Okej, czyli jednak nic z tego nie będzie.
The honor is mine.
Właśnie, jaką ty masz postawę? Agresywny. Wsparcie Jedi. Używa mocy Jedi. O, to może być. Wsparcie.
You know what to do.
Wiesz co robić.
Let's do it! Get her!
Jezu, co oni? Co się dzieje? Ej, co jest? Dlaczego oni mnie atakują? Nalchamy. Mieszczani. Jacy bojowi, myślałby kto. O, Mandalor dostał poziom. Co tu się dzieje w ogóle na tej planecie? Nagle wszyscy nas atakują. Tobie damy poziom, podnieść poziom umiejętności. No, zalecane atuty. Co tobie w atuty dać? Zalecane, dwuręczność w walce, nie dzięki. Tobie do broni by się nadal coś przydało. Tylko co? Cichy bieg? Nie. Regeneracja ciała, broń do walki wręcz. Ukrycie, zabezpieczenia, naprawa. Walka jednorącz. Skupienie na broń pistolet blasterowy, a to? Przyznaje +1 do ataku bronią białą. Walka wręcz to jest, a tutaj? Umiarkowanie. A tutaj daje broń +1 do wszystkich rzutów obronnych, odzwierciedlając w ten sposób doskonałe uwarunkowanie fizyczne. No to niech to będzie. Okej, akceptuj. Dobra, lecimy do naszego portu. Pewnie po drodze nas ktoś jeszcze...
The diagnostic is doing something strange. Target acquired.
Cel osiągnięty. Co to ma do diabła znaczyć?
What the hell does...
Okej. Jakieś dziwne rzeczy tu się dzieje. O, no fajnie, wieżyczki <laughs> obronne. Wyłączenie droida. Szybko bić. Ja no, w sumie nie zadają tylu obrażeń, żeby się coś działo.
You are no match for us.
No i wieżyczki zniszczone i teraz wszyscy będą mogli się przebić przez blokadę.
A weakness
Wizas też poziom.
You are no match for us.
Co, nie sięgnie się tam, nie? No to chyba widzę, że została nam... Co ona zrobiła w ogóle? A to może Mandalor zniszczył. Myślałem, że to Visas.
My life is yours.
Dobra, tobie trzeba dać poziom. Podnieść. Specjalizacja, umiejętności. To zalecane. Moce, moce, moce. Zastój chcą ci dać. Ogłuszenie. Masz zaczętych kilka mocy. Co by ci tu dać? Może zniszczenie droida, bo to będzie maksymalnie rozwinięte przynajmniej. Albo nie, tutaj. Groza. Moc ciemnej strony. Wszyscy wrogowie w promieniu 10 metrów od celu muszą wykonać udany rzut obronny na siłę woli. Niech będzie szaleństwo. Okej. Akceptuj. Nie wiem, czy się na coś zda dawanie mocy ciemnej strony postaci, która jest na jasnej stronie. Zobaczymy. Kapitan Gelesi.
I'm Captain Galisi. If you want to pass here, I'll need...
To jest moja wiza.
Everything seems in...
Okej. Mam już czas. A ty, gościu?
You must be the best swoop biker alive. I'd ask you for your autoprint, but I'm on duty.
Poprosiłbym cię o autograf, ale coś tam, coś tam.
I said this your visa's been scanned. You're cleared. I'd leave right away.
Zabieram się stąd. No my też. Uciekamy stąd, z tego szalonego miejsca.
The shuttle is just ahead. I think we should get out of here fast.
Wahadłowiec jest tuż przed nami. Wedle mojej opinii powinniśmy czmychać stąd czym prędzej.
It's gonna be some time before they forget about us here.
Minie trochę czasu, zanim coś tam.
No more trips to Iziz for us until the situation changes.
Nie dostaniemy się do Iziz, póki się tu nie stabilizuje.
A lot.
Okej. Czyli co? Dajemy nogę stąd. <clears throat> Tutaj chyba już nic nie zrobimy. Zresztą nie wiem, czy nie zrobiliśmy wszystkich zadań pobocznych, jakie mogliśmy. <clears throat> Tylko gdzie teraz trzeba by lecieć? Dobra, szybki save'ik. I nie wiem, czy teraz chyba do Ksunu wrócimy w takim razie. Okej, wróć na Dxun.
We're back. The shuttle is going to stay docked here until further notice.
Wróciliśmy. Wahadło zostanie w doku, zanim jego obecność coś tam.
I'm not ready to part company yet.
Nie jestem jeszcze gotowy, aby pozbawić cię mojego towarzystwa.
It sounds like you have a lot of traveling to do.
Wygląda na to, że masz do odbycia wiele podróży, podobnie jak ja.
So do I. I'm going with you.
Idę z tobą.
The Sith have taken a particular interest in you, and you could use an extra blaster.
Sithowie szczególnie interesują się tobą i przyda ci się dodatkowy blaster. Traktuję tę podróż również jako szansę na odnalezienie mandaloriańskich klanów.
I've been meaning to leave Dxun to look for other Mandalorians.
To brzmi bezinteresownie, nie wiedziałem, że taki jesteś. Czemu chcesz powstrzymać Sithów?
The Sith aren't known for sharing power.
Sithowie nie potrafią dzielić się władzą.
If the Jedi Order is destroyed for good, it's inevitable that the Sith will die, and then my people will be eradicated or enslaved.
Jeśli zakon Jedi zostałby zniszczony całkowicie, to nieuniknione jest, że Sithowie zdobędą przewagę nad Republiką. A zatem moi ludzie zostaną wyplenieni i zniewoleni.
Helping your cause, the Mandalorians helped Exar Kun during his war.
Pomaganie ci jest koniecznością. Mandalorianie pomogli Exar Kunowi podczas jego wojny.
We know firsthand how he fared in the service of their like.
Wiemy z pierwszej ręki, jak radzi sobie na usługach takich jak on.
But that's enough for now.
Ale dość już na teraz. Będzie czas, by pomówić o tym później.
We'll have time to talk later.
The Ebon Hawk is patched up and ready to go.
Mroczny Jastrząb jest naprawiony i gotowy do startu.
When you're ready to depart, we can ask the guide here to take us back to the ship.
Kiedy będziesz gotowy do drogi, możesz poprosić przewodnika, żeby coś tam, coś tam. Dobra, czyli już z Mandalorem nie muszę biegać. No, ale sobie chwilę pobiegam. Nie zaszkodzi mi. Tylko sobie zerknę tutaj. Chwilę, chwilę, chwilę. Jaskinia hazardu, wojna handlowa. Odkupienie.